Cześć, przywiozłem mojego złomnika w te tradycyjne dla złomiarstwa polskiego okoliczności, czyli przy torach kolejowych jestem. Auto ma... Oj kurczę, zgasło mi. Auto ma czterysta sześćdziesiąt siedem tysięcy i jedzie właśnie do mechanika na wymianę oleju, na wymianę e, amortyzatorów, rozrządu. E, a to są rzeczy, które musiałem wymienić od ostatniej naszej, naszej wizyty. E, czyli tak, filmik był przy czterystu trzydziestu czterech tysiącach. E, no i właśnie strasznie mi telepały zawory, bo była regulacja zrobiona, ale mimo wszystko telepało. No i musiałem wymienić tą klawiaturkę. I przy okazji wydaje mi się, że wtedy też wymieniłem końcówki drążków, bo no, bujało strasznie autem. Prawdopodobnie nie tylko dlatego bujało, ale o tym będzie później. Eee, co jeszcze? Padł mi rozrusznik. Tylko on mi padł przy czterystu czterdziestu tysiącach gdzieś tak mniej więcej. Tu są szczotki. Mm. I przy ostatniej, tutaj mam tam małą ściągawkę, przy ostatniej y, wizycie przy czterystu pięćdziesięciu tysiącach y, wymieniałem też pompę paliwa, bo znowu mi padła. Okazuje się, że pompa, właśnie nie wiem, która to jest ta aktualna, co padła, chyba ta, ta mi padła teraz. Y, no, że brud strasznie jest w paliwie i muszę więcej lać paliwa, żeby pompa nie zaciągała tego syfu tak bardzo. Wymieniłem też wycieraczki, bo trochę były druciarsko. Hmm. <laughs> Połamało mi się tu coś. Nie pamiętam już dokładnie w jakich okolicznościach. Chyba było zimno i szarpnąłem wycieraczką. No ale to już było już i tak te wycieraczki swoje przeszły. Naprawdę były dobre. Aż mi był, i było ich szkoda wymieniać, bo naprawdę były dobre. No ale dobra. I palą mi się ostatnio często dość żarówki. Przód, tył. I to dziwna sprawa, bo palą mi się stop, światła stop, a do tej pory przeważnie mi się paliły, bo to jest dwużarnikowa żaróweczka, e, pozycje i stop, i zawsze mi się paliły pozycje, a teraz mi się palą stopy. Nie wiem czego, czy to normalne, czy to nienormalne. E, wymianę oleju to przeciągnąłem, to już się wam wytłumaczę, sorry. E, <laughs> prze, wyla, w, właśnie, walnąłem tak delikatnie zwierzę.
I y, gdzieś y, coś musiało pęknąć, ja tego nie zauważyłem i, y, i po prostu wylało mi olej. Gdzieś zabryzgało mi całą komorę silnika olejem. Dwa litry oleju wylało, więc olej był prawie świeży, więc go już tam nie wymieniałem tak szybko. Przeciągnąłem go dwadzieścia jeden tysięcy, przejechał. No ale mówię, to było, to było praktycznie nowy olej wlany. No ale teraz muszę zrobić te rzeczy, bo po prostu telepię autem, amortyzatory dojechaliśmy. Właśnie a propos y, tych końcówek, nie? Ja je wymieniłem, bo y, sprawdzaliśmy na ścieżce diagnostycznej i okazało się, że amortyzatory jeszcze są dobre, mają powyżej pięćdziesięciu tam iluś procent, ale z perspektywy czasu widzę, że należało je wymienić, bo on bardzo niedługo po wymianie zaczął, yy, zaczęło się odczuwać właśnie zużycie tych amortyzatorów. Zaczęło mi się to koło, jednak czułem, jak mi się odrywa od, czy przy hamowaniu, czy przy wjeździe na jakieś nierówności, to koło po prostu yy, bardzo mocno pracowało. Także jak jest powyżej pięćdziesięciu, to niby przepisy na to pozwalają, żeby jeździć, ale dobra, nie ma to sensu. Jeszcze wam powiem jedną rzecz, no Dacia się psuje strasznie, nie? Ostatnio. Kurczę, no tak się psuje, że ja już się zastanawiam, czy Patronite'a nie założyć, bo normalnie nie stać mnie na naprawy zaraz będzie. Eee, <laughs> dobra. Co ja chciałem jeszcze powiedzieć? No nieważne, chyba, chyba nic ważnego, skoro nie pamiętam. A, no. Eee, no dobra, no to kończę na dzisiaj. Jadę do mechanika i zobaczymy, co on mi tam jeszcze wygrzebie, bo amortyzatory, ale może pójść jeszcze, te rozpieprzone amortyzatory mogły rozwalić coś jeszcze. Właśnie się zastanawiam, czy, czy tam po prostu nie będą jeszcze dalsze uszkodzenia. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.